trzy, dwa, jeden, jesteśmy.
I kto jest przesądy? Niech zostanie w domu w ten weekend. trzynastego w piątek. trzynasta runda motocyklowych Mistrzostw Świata. Grand Prix San Marino i Riviery Rimini. Także, tak jak mówię, kto się boi czarnych kotów, lepiej niech nas nie słucha dzisiaj i nie ogląda przez cały weekend.
Tak, to racja. Rozpoczynamy w końcu po długiej przerwie. Znowu mieliśmy długą przerwę, prawie dwa tygodnie zawodnicy pauzowali, chociaż pauzowali tak przysłowiowo, bo przecież testowali w międzyczasie na torze Misano. Ale wróćmy do tego, co działo się w Wielkiej Brytanii, bo w końcu odbył się tam wyścig.
Odbył się wyścig i wyścig bardzo ciekawy, przede wszystkim z bardzo ciekawymi rozstrzygnięciami. Przypominamy, Alex Rins, drugie zwycięstwo w sezonie. Alex Rins, który na pewno był w gronie faworytów, ale no raczej mało kto obstawiał, że zawodnik Suzuki wygra wyścig. Wygrał, bardzo fajnie się stało i myślę, że ta końcówka no, była bardzo, bardzo emocjonująca. Zagrywki Marqueza, próbowanie, testowanie Rinsa, no i jednak to, co widzieliśmy w, w trakcie wyścigu Rins fenomenalnie i fenomenalnie też Suzuki, które pozwalało mu w zakrętach robić to, czego nie mógł robić Marquez. Miał przyczepność, pokonał Marqueza przepięknie na ostatnich zakrętach i to jest kolejny wyścig Marqueza, gdzie w tej rywalizacji jeden na jeden przegrywa.
Drugi z rzędu.
Raz z zawodnikiem Ducati, teraz z Alexem Rinsem.
Ale wróćmy do początku wyścigu, bo na początku wyścigu Quartararo i Dovizioso. Mówiliśmy o tym, o powodach, dla którego Quartararo zawahał się, przymknął gaz. No, okazało się, że potwierdził. E, zaczął ślizgać się bardzo mocno Rins przed nim. Quartararo zamknął gaz, no i niestety zimne, twarde opony, bo przecież takie miało do dyspozycji Fabio Quartararo, nie utrzymały motocykla w pierwszym zakręcie toru Silverstone. No i ofiarą tego był Andrea Dovizioso, który wpadł na motocykl Fabio Quartararo, wystrzelony w kosmos. Potężne przeciążenie, ale tak jak widać było na tych grafikach przygotowanych przez firmę, która dostarcza podusze, poduszki powietrzne dla Dovizioso, no to było widać, że rzeczywiście ta poduszka zadziałała perfekcyjnie, bo mogło się to skończyć dużo, dużo gorzej dla Andrei.
No faktycznie wyglądało to bardzo źle. To się mogło przede wszystkim też dużo gorzej skończy, skończyć dla Fabio Quartararo, e, który leżał na asfalcie i Dovizioso na szczęście nie uderzył samego francuskiego zawodnika, a uderzył w jego Yamahę. E, słaby początek, bo myślę, że i Dovizioso, i Fabio Quartararo mieli tempo, żeby powalczyć tu jeszcze dodatkowo z Marquezem i Rinsem.
Mieli tempo.
To, to mógł być naprawdę e, przepiękny finisz wyścigu. Był fajny, ale mogło być jeszcze lepiej. Bardzo ciasny zresztą finisz, bo minimalnie przyjechał Rins przed Marquezem.
Znowu zaskoczenie to Yamahy jednak, mimo wszystko, bo Rossi z Vinalesem e, na trzecim i czwartym miejscu, od, nieodpowiednio, bo trzeci był Vinales, czwarty był Rossi, ale dobry wyścig Yamaha i Rossi kolejny raz chwali Yamahę, że są postępy, że zmieniona jest filozofia pracy i to wszystko zaczyna działać.
A ja Ci powiem, że ja właśnie uważam, że, że myślałem, że Yamaha będą mocniejsze, wiesz, że wszystko to, co zrobili do tej pory, plus warunki, które były, plus tempo Rossiego, które były, które miał w treningach, myślałem, że, że ten wyścig będzie lepszy i tak już patrząc na to, co działo się po całym weekendzie przed wyścigiem, przed, po warm-upie, myślałem, że Rossi będzie zawodnikiem, który dość pewnie może stanąć na podium. Jeszcze patrząc na to, że odpadł Dovizioso i Quartararo, to ja nawet tam myślałem, że o, to jest szansa dla niego na pierwszą dwójkę, może nawet na zwycięstwo. Tego nie było, więc ja bym aż tak dobrze tego nie ocenił, bo gdyby dojechał Dovizioso, gdyby dojechał Quartararo, niewykluczone, że Rossi by miał, był na szóstym miejscu.
Był na szóstym miejscu, tak.
Więc oczywiście lepiej niż poprzednio cały czas Yamahy, ale to wydaje mi się, że jednak nie był sukces, choć faktycznie jest tak jak mówisz, Rossi wreszcie zaczyna troszeczkę optymistycznie mówić. I co ciekawe, Rossi zaczyna mówić też, że on nie wyklucza wcale, że, że kończy karierę. On raczej nie wyklucza, że on przedłuży jeszcze ewentualnie kontrakt. Jeżeli Yamaha da mu motocykl naprawdę konkurencyjny w przyszłym roku i on zobaczy, że idzie wszystko w bardzo dobrym kierunku, to kto wie, może rok, a może dwa. Jeżeli będzie się dobrze czuł, Valentino Rossi mówi, że może jeździć dalej.
Fajnie by było, żeby został, bo rzeczywiście koloryt wprowadza, a przed nami właśnie runda, która mm, będzie dla niego bardzo ważna. W zeszłym roku wyścig niespecjalnie udany, umówmy się, fatalny wyścig.
Fatalne. <laughs> W zeszłym roku fatalne.
E, ale jeszcze zanim przejdziemy do Misano, to wróćmy do testu, bo odbyły się testy w Misano, co troszeczkę zmieni też wygląd, wydaje się, tego weekendu wyścigowego. I najszybszy był Fabio Quartararo. Fabio Quartararo, który no widać zdeterminowany po tym, po tej wywrotce na torze Silverstone, zdeterminowany, żeby powalczyć o najlepsze czasy i rzeczywiście no i tempo, i okrążenia naprawdę Fabio były niezłe. Mm, też wraca do formy Danilo Petrucci, który miał drugi.
Nie, no nie jest to wcale tak średnio, takie bym powiedział, że to słabe nawet.
No, zobaczymy, no.
Grzegorz mówi niezłe. Fabio Quartararo był zdecydowanie najszybszy. Zresztą Yamahy nieprawdopodobnie szybkie w Misano i, i to trzeba powiedzieć, że te testy pod ich względem były wyśmienite.
Mm.
Ale, oczywiście ale, yy, o co chodzi? No, Yamaha miała testować drugi raz ten nowy motocykl dwa dwadzieścia, który już miała okazję sprawdzić w Brnie. Tutaj miały być poprawki, miała być dalsza ewolucja. Ona jest, ale jak dalej mówią zawodnicy, za mała. Sprawdzili to, co mieli sprawdzić i Yamaha tak naprawdę y, głównie koncentrowała się na bieżących motocyklach i na poprawieniu modeli dwa dziewiętnaście. To na pewno pomoże im w kontekście dzisiejszego weekendu wyścigu, natomiast nie zrobiła tej pracy aż tak dużej, o której mówiliśmy i której się spodziewaliśmy przed sezonem dwa dwadzieścia. Z kolei Marquez bardzo mocno, mimo że praktycznie się o tym nie mówiło, skoncentrowany na pracy na e, motocyklem na dwa dwadzieścia.
Na dwa dwadzieścia.
No będzie to dla Yamahy też ten weekend wyzwaniem, bo w zeszłym roku, tak jak powiedziałem, Rossi fatalnie, ale słabiutko też Vinales.
Fatalnie.
Yamahy były kilkanaście sekund za zwycięzcami, a też trzeba zaznaczyć, że kilku szybkich kierowców miało problemy i wypadło. Yy, dlatego no, no ciekaw jestem, jak to będzie. Oczywiście Yamaha się znacznie poprawiła względem zeszłego roku. Yy, nie wiem, czy pamiętacie ten wyścig rok temu w Misano. Wysokie temperatury, yy, lekko przegrzany asfalt, a temperatury były powyżej czterdziestu stopni i Yamahy po wyścigu powiedziały, że po prostu nie mieliśmy przyczepności, ślizgaliśmy się.
Zero przyczepności.
Patrzyłem na prognozę pogody, wygląda na dzisiaj, tu jesteśmy w czwartek, że, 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 że te prognozy na niedzielę są prawie że identyczne, jeśli chodzi o temperatury i warunki, więc pytanie, co Yamaha zrobiła, a wiemy, że trochę zrobiła. Czy to wystarczy, żeby powalczyć?
Żeby utrzymać oponę pod koniec wyścigu. Tutaj jednak zupełnie in, inna nitka toru, bardzo ciasne zakręty. Adam, miałeś wielokrotnie okazję jeździć po torze Misano. Dla mnie to nie jest jakiś fantastyczny obiekt, choć... E, e,
Znaczy, powiem Ci tak, ma, ma pewne plusy ten tor. Po pierwsze, świetną atmosferę, to jest ważne.
a, to oczywiście.
Jak się ogląda wyścigi i, i, i nic się nie dzieje na trybunach, jest cisza i spokój w Tajlandii czy gdzieś, no to, to, to jest minus. Jak się jest w takim miejscu jak to i trybuny żyją, trybuny falują, to, to jest zdecydowanie lepiej.
Zresztą cała okolica żyje tym, prawda?
No, skoro, skoro największa legenda jeszcze jeżdżąca, żywa legenda Valentino Rossi mieszka kawałek obok, no to wiemy, że, że będzie też żółto, choć jestem przekonany, że czerwono również, bo jesteśmy we Włoszech, czerwono jeśli chodzi o Ducati, czerwono jeśli chodzi o Marqueza.
Więc to, co się dzieje na plażach Marqueza, który ma najwięcej zwycięstw przecież na tym torze, więc e, także to taki pstryczek w nos.
No. I myślę, że niebiesko też będzie pod względem chociażby takiego powodu, że, że Suzuki ostatnio wygrywało. Ale jeszcze wracając do samego toru. To tor, który akurat mi się podoba pod jednym względem. Jest bardzo trudno tam ustawić motocykl, bo ten tor ma bardzo ciasne zakręty, to jest to, o czym mówiłeś, ale też ma zakręty szybkie.
Mhm. Bardzo szybkie zakręty.
Więc zbalansowanie motocykla na te szykany, szczególnie w pierwszym sektorze, yy, gdzie trzeba motocykl prze-, przekładać z zakrętu w zakręt, motocykl nie może być za bardzo posadzony na, na dziobie, bo wtedy nie będzie można go przekładać, ale z kolei później, kiedy jedziemy po tych szybkich zakrętach, ten motocykl przy dużych prędkościach, po tej najdłuższej prostej, kiedy mamy dwa prawe, musi być stabilny.
Musi być bardzo stabilny.
Mamy też dohamowania w złożeniu, co powoduje, no, że, że, że też trzeba tutaj się pewną umiejętnością wykazać. Też ciekawe manewry wyprzedzania są tutaj możliwe. Yy, yy, to są rzeczy, które powodują, że ten tor jest naprawdę atrakcyjny.
Tor, który jest wymagający, jeżeli chodzi o ustawienia, tak jak powiedziałeś, no i też e, który sprawdza motocykl pod każdym względem, bo są właśnie, tak jak powiedziałeś, bardzo mocne hamowane, hamowania i bardzo szybkie łuki, no co powoduje, że Radykalnie różnie tak. Można ustawić ten motocykl. No pytanie, gdzie jest przewaga, czy ja, ale widzimy, że teraz ta, te różnice w MotoGP są naprawdę małe bardzo. I znowu Ducati wydaje się, że będzie chciało tutaj powalczyć o zwycięstwo. Dovizioso bardzo żałuje tego, co się wydarzyło. Zresztą niewiele testował podczas tego testu w Misano. Cały czas był poobijany. Teraz podobno jest już w stu procentach gotowy do ścigania. Wstrząsienie mózgu miał dość poważne, bo dziesięć piętnaście minut po tym wypadku nie wiedział w ogóle, co się stało i gdzie jest.
No tak, to są najgorsze rzeczy. Uderzenia w głowę to są rzeczy, które mają najgorsze konsekwencje, no ale tak jak Grzegorz powiedział, wszystko dobrze z Dovizioso i faktycznie Ducati. Jak spojrzymy na to, co się działo tutaj rok temu, w kwalifikacjach najszybszy Jorge Lorenzo.
Mm.
Za Jorge Lorenzo Jack Miller. Jack Miller teraz z lepszym motocyklem, Jack Miller teraz w lepszej formie. Oczywiście rok temu się wywrócił. Oczywiście rok temu wywrócił się też Lorenzo właśnie na Ducati, no ale gdyby oni się nie wywrócili, to kto wie, czy nie byłoby pełnego podium. Ducati, oczywiście Marquez tam już rok temu podgryzał Jacka Millera, no ale no Jorge Lorenzo no, też walczył z, właśnie z Marquezem i wtedy się wywrócił.
I w testach bardzo szybkie Ducati.
I też tak, Petrucci zaś miał drugi czas.
Petrucci bardzo szybko, bardzo szybko Jack Miller i bardzo szybko Bagnaia. W pierwszej ósemce nawet chyba wszyscy się zmieścili, więc naprawdę świetne tempo Ducati.
Także tak.
Dovizioso wiadomo, niewiele okrążeń przejechanych, tak samo jak Miguel Oliveira, który wy-, wywrócił się w Silverstone i też Miguel Oliveira z kłopotami. No, ma nadzieję, że tutaj będzie w stu procentach gotowy do walki na K T M-ie.
No właśnie, właśnie. Także Ducati na pewno będzie tutaj bardzo mocne. Honda, no Marquez zrobi różnicę. Rok temu Crutchlow był w miarę wysoko, ale to, tak jak powiedziałem, też kilku zawodników z czołówki wypadło, plus Yamahy były w słabej formie. Myślę, że tutaj i Quartararo będzie bardzo groźny i myślę, że w tym roku Rossi i Vinales, więc zobaczymy, jak na tym tle wypadną Hondy, patrząc, że tak jak powiedziałem, rok temu Ducati się wywracało, a teraz jeżeli się nie wywróci ee, Jack Miller, Dovizioso będzie z przodu, kto wie, jak Petrucci może powalczy.
Ktoś? <laughs>
Zdaje się też Pirro chyba jedzie z dziką kartą, tego nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że tak.
Jeszcze list startowych nie ma, więc będziemy wiedzieli.
Eee, tak, ale wydaje mi się, że jednak Pirro tu powinien być z dziką kartą, więc konkurencja może być w czołówce. Kto wie, właśnie może jeszcze Morbidelli, bo powiedziałem, że Ducati w ósemce, no ale Yamahy zdominowały te sesje testowe, bo nie tylko Quartararo, ale cały czas wysoko był Morbidelli, Vinales i Rossi też, także oni będą tutaj bardzo, bardzo szybcy i groźni.
Bardzo szybko, tak. Ciekaw jestem tego wyścigu, bo też właśnie wydaje się, że zmieni się ten wyścig ze względu na testy, które się odbyły. Zmieni się, bo już wjadą z ustawieniami, już ta praca zaczęła się tydzień temu.
I, i może to naprawdę spowodować, że będzie bardzo wyrównane tempo. Pytanie, czy w związku z tym będą emocje w niedzielę, czy też nie. Bo często jest tak, że no na pewno będą, ale czasami jest tak, że niestety to gdy zespoły mają za dużo czasu no, z zawodnikami, no wtedy to tempo mm, jest tak wyrównane, że tej walki na torze samej nie ma, ale tutaj sprzyja, tak.
No, będą. Ale tor sprzyja, tor sprzyja, tor sprzyja. Różne, tak jak powiedzieliśmy, są... Ten tor jest w pierwszej sekcji bardzo ciasny i wolny, w drugiej sekcji szybki, szybkie łuki. To powoduje, że różne motocykle w różnych momentach, miejscach będą, będą miały przewagę nad innymi, więc tu będzie można wyprzedzić, te będą mogły motocykle wyprzedzać w tej części toru, inne w innej części toru, inne na hamowania gdzieś.
Zyskują albo tracą.
Także myślę, że tych manewrów wyprzedzania będzie bardzo dużo, będzie bardzo ciekawie, ale jeszcze chciałem wrócić na chwilę, Grzegorz, do testów.
Mm.
Wreszcie zobaczyliśmy, wreszcie porównaliśmy Daniego Pedrozę. Daniego Pedrozę do rywali, do, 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 do rywali, jakie ma czasy, jakie robi na K T M-ie. No i słuchaj, no, najszybszym K T M-em był. Pierwszego dnia Pedrosa nie jeździł, drugiego dnia wsiada i od razu pstryk i jest szybszy od y, pozostałych zawodników.
Ale czemu się, czy, nie ma się co dziwić, tak?
Oczywiście, no ciężko, o, to, ciężko odnosić się tutaj do y, Zarco czy do Oliveiry, no ale Pola Espargaro zostawił z tyłu. No, a to przecież o Polu Espargaro no, zawsze się pozytywnie wypowiadamy, także
Tak patrzymy tutaj, zerkamy, bo Adam wydrukował wyniki z dwóch dni testów i rzeczywiście Dani Pedrosa na pozycji szesnastej, jeden trzydzieści czterysta, sekunda siedemdziesiątych straty.
najszybszym K T M-em.
To jest ogromna strata, ale biorąc pod uwagę stratę, którą notował już drugi zawodnik, czyli Danilo Petrucci do Fabio Quartararo na poziomie prawie pół sekundy.
Ale dwie dziesiąte za zwycięzcą poprzedniego Grand Prix Alexa Rinsa, e, tuż, tuż za e, Pirro i Iannone, e, do Marqueza, przyjacielu mojej kozy, stracił tylko pół sekundy.
Mm. <laughs> Dokładnie, więc Dani Pedrosa, no ciekawe, co się tutaj wydarzy, bo cały czas e, toczą się gdzieś tam dyskusje, co dalej z e, Tech trzy.
To, to, to nie jest już taka duża różnica, no. Znaczy w...
Hervé Poncharal mówi, że to wspaniałe wyzwanie, którego czeka w Moto trzy, bo pamiętajmy, że już nie będzie motocykli w Moto dwa. E, także duże zamieszanie, jeżeli chodzi o kontrakty w mniejszych klasach, e, bo już wiemy, co będzie robił Sam Lowes, wiemy, gdzie będzie jeździł Bagnaia. E, te wszystkie rzeczy gdzieś tam się powolutku, powolutku układają. Sam Lowes idzie do Marc V D S, będzie nękał Alexa Marqueza, a, a Bagnaia będzie jeździł w miejscu Sama Lowesa u Gresiniego, więc e, przetasowanie takie.
No właśnie, a co w kategorii Moto dwa? Alex Marquez, seria świetna, właśnie się zakończyła, bo w Silverstone Alex Marquez wywraca się.
Mm.
Oczywiście fani Marqueza nie będą zadowoleni, natomiast ci, którzy liczyli, że jeszcze się pojawi rywalizacja w walce o tytuł Mistrza Świata, troszeczkę nadziei nabrali tym, że lider klasyfikacji wreszcie popełnił błąd, znaczy wreszcie, mówię wreszcie, chwaliliśmy Marqueza, że tych błędów nie popełniał w tym sezonie, że naprawdę jest systematyczny, bezbłędny, no jednak teraz błąd się zdarzył, wywrócił się.
A za jego plecami, ale co jest śmieszne, aż trzech zawodników ma taką samą ilość punktów na drugim miejscu.
trzydzieści pięć punktów przewagi w dalszym ciągu, nie?
sto czterdzieści sześć chyba punktów.
Fernandez, Luthi i Navarro.
Fernandez, Luthi i Navarro. Fernandez na fali. Navarro na fali.
Pięknie.
Luthi akurat za ta taka pochyła niestety w dół, yy, jeśli chodzi o jego rezultaty. Początek sezonu dobry. No jeśli chodzi o ekipę H P quaranta, spodziewaliśmy się, że to Baldassari będzie podgryzał Marqueza, a tutaj proszę bardzo, tak się pozmieniało, że Baldassari z lidera spadł na drugie miejsce, a teraz spadł chyba na piąte miejsce, nawet szóste, a yy, yy, jak on się to Fernandez, Augusto Fernandez skoczył na drugie miejsce i to on teraz będzie naciskał na Alexa Marqueza.
Szóste nawet. Na drugim.
Także ta rywalizacja zaczyna się robić, jeśli chodzi o kategorię Moto dwa naprawdę yy, i mimo że przed nami sześć wyścigów, to, to jeszcze jest sytuacja otwarte.
No wszystko możliwe. Wywróciło się także Moto trzy, bo był jeden punkt różnicy między zawodnikami, między Canetem a Dalla Portą, ale po wywrotce i pogoni, ale świetny wyścig pojechał mimo wszystko Aron Canet, mimo tego, tej wywrotki, znaczy tak naprawdę bycia wywróconym, bo to tak było.
No tak.
Aron Canet dojechał na trzynaste miejsce i otworzyła się ta przewaga w Moto trzy.
No Dalla Porta zbudował przewagę, ale to tutaj też nie można powiedzieć, że to jest już sytuacja rozstrzygnięta, bo raz, że Canet mam wrażenie, że jest troszeczkę mocniejszym zawodnikiem niż Dalla Porta, więc będzie gonił. No i z tyłu rozpędzony, nawiedzony Tony Arbolino, który kolejny zaliczył bardzo dobry weekend.
To racja.
Yy, I myślę, że też w Misano Tony Arbolino będzie bardzo mocny. Także zawodnik, który aktualnie jest na trzecim miejscu w generalnej klasyfikacji, jeszcze nie powiedział, że ten sezon spędzi na tym trzecim miejscu, zakończy na tym trzecim czy czwartym miejscu, a ta pierwsza dwójka to jest absolutnie poza jego zasięgiem, myślę, i kto wie, nawet przy jakimś dobrym układzie i takiej wysokiej formie mógłby powalczyć o tytuł mistrza świata.
Pewny siebie niezwykle. I oczywiście w ten weekend wraca także Moto E, czyli seria elektryczna i dwa wyścigi, także pamiętajcie, że wywrócony harmonogram pod tym względem, że mamy wyścig w sobotę i mamy wyścig w niedzielę i kwalifikacje w piątek, więc e, bardzo ciekawy czeka nas weekend mm, i długi weekend, no bo dodatkowe dwa wyścigi plus kwalifikacje, no będzie się działo.
Przede wszystkim wstajemy wcześniej, bo o ósmej dwadzieścia już widzimy się, o ósmej dwadzieścia już w piątek.
W niedzielę.
Już jutro treningi są o ósmej dwadzieścia yy, i po prostu, tak jak już powiedział, trzeba gdzieś to wszystko poupychać. Myślę, że jeśli chodzi o wyścigi Moto E, to bardzo fajnie, bo będziemy mieli wyścig już w sobotę, więc już w sobotę będą emocje i też dzięki temu zawodnicy lepiej się wierzą. Te wyścigi nie są długie, chyba Grzegorz przed sezonem zapowiadali, że one będą po dziesięć kółek mniej więcej, a teraz już są po siedem kółek.
Nie, a teraz króciutkie są te wyścigi.
siedem kółek będzie tutaj w sobotę, wyścig o szesnastej piętnaście zda się i o godzinie dziesiątej zero pięć w niedzielę będzie drugi wyścig e, klasy Moto E.
Bardzo ciekaw jestem tego, tych trzech szybkich zakrętów i hamowania w złożeniu do ostatniego z tych łuków.
Ale wiesz co, to co mówili zawodnicy, oni będą, oni mają problemy z tymi dwustu sześćdziesięcioma kilogramami na tych, na tych szykanach i tutaj ten pierwszy odcinek to będzie dla nich trudny.
No właśnie.
A mówili, że ten motocykl się bardzo dobrze prowadzi w szybkich zakrętach. On jest stabilny, ta masa powoduje przy tym dobrym zawieszeniu, bardzo przyczepnych oponach, że on naprawdę prowadzi się dobrze.
Ale wiesz, hamowanie takie mocne w złożeniu.
Hamowanie złożenie, że będzie siła od środkowa mocno wypychała.
Ha, właśnie, będzie wypychało.
No ciekawe, ciekawe. Znaczy dlatego myślę, że... Yy...
Kwalifikacje już dadzą nam odpowiedź, treningi nam też dadzą odpowiedź na ten temat, więc bardzo ciekawy weekend.
Tak, tak, tak.
Pamiętajmy, że Misano i potem w Walencji dwukrotnie zawodnicy będą stawali na starcie. Też trzeba pamiętać o tym, że nie wiem, czy widziałeś, zmienił się harmonogram także Aragonii, która jest po San Marino.
Tak, przez F jeden, tak?
Przez F jeden się zmieniło, tak, więc wyścig MotoGP będzie w środku, ale o tym będziemy mówili za tydzień.
Tak, za tydzień. Mówiłeś o tym na początku, jak się tutaj rozkręcaliśmy, że mamy po długiej przerwie MotoGP, no i to trzeba tutaj zwrócić uwagę, to teraz mamy za to dwa wyścigi weekend po weekendzie, także jest teraz Misano, a za tydzień Grand Prix Aragonii i, i, i znowu będziemy się cieszyć wyścigami MotoGP.
I jeden z najfajniejszych torów w kalendarzu, Aragonia.
No, dzieje się tam, dzieje się i, i myślę, że też się działo w poprzednich latach, będzie się działo e, za tydzień, ale oczywiście najpierw skupiamy się na Grand Prix San Marino i Riviery Rimini.
Także od piątku widzimy się. Pamiętajcie też, że wyścig Moto dwa i MotoGP tylko w internecie. Dopiero później będzie z odtworzenia. W niedzielę to wszystko ze względu na startujące Mistrzostwa Europy w siatkówce. Na panów tym razem. Do usłyszenia. Na razie.
Życzymy Wam bardzo fajnego weekendu wyścigowego z Polsatem.